Nie no znowu TVP Rozrywka nagrał filmik jak się kąpał w basenie. Zobaczę coś na YouTube. Dlaczego TVP Rozrywka nagrał jak się kąpał w basenie, lecę do niego? Nie nagrywaj kąpieli jak mój syn, ale on nie nagrywa jak się kąpie. Błas jego, siecieś to rozpoczęcie programu Mini Mini Plus. Żadne rozpoczęcie programu, tylko kąpiel. Rozpoczęcie programu jest tylko w telewizji. Niech pani mnie zostawi, tylko chcę kontynuować pasen jakieś dzieciaki nagrywają zakończenie programu, idę do jakiegoś TVP rozrywki. Jestem IDA, a ty. TVP rozrywka. Oku gwiazdka, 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 on się podszywa pod kanał od TVP i Zostaw mnie. Witam panią, ja jestem lokalnym konfidentem. Dzień dobry, o co chodzi? Chciałbym donieść, że pański syn nagrywa na YouTube na kanale TVP rozrywka fałszywe filmy. Niedawno nagrał jak się kąpał w basenie i pokazał komuś ku podkreślenie podkreślenie, podkreślenie, podkreślenie do widzenia. Nie no, ja idę do tego gnoja. Dziecko, dlaczego nagrywasz na YouTube fałszywe filmy, pozwolenia nie masz, a masz 5 lat? Mamo nawet nie wiem co to jest YouTube. Nie kłam gówniarzu był u mnie lokalny konfident i mówił, że to ty jesteś tym TVP rozrywką. Konfidenci kłamią. Od dzisiaj masz szlaban na telefon na 3 lata. Słyszałam właśnie kłótnie z jego matką i TVP rozrywką. Siema, a ty to kto? Z TikToka cię kojarzę. Nazywam się na nim Krzysiek fan Lisiaha. A ja idę podkreślenie Plotagon, podkreślenie z D. Ty nagrywasz filmiki o telewizji i o plotagonie. Tak. Byłam przy domku TVP rozrywki i widziałam basen, gdzie byli jego koledzy. A psik. O nie koronawirus. Idziemy do jego domu. Luz Łezeso. Jestem TVP Lozływka mam najlepsi kanał na swece. Najgorsze są to Krzysiek TV, Lisiu HD, Czoklet HD, Matrix TV, Paweł Ławniczak, Pikachu, Mar. Television, WOLFIK, shad 3 Identerek, Karol TV2, Piotrek Kunowski Łowca Busz, Kotlesia, Antymobizen, R1234PL, Dawid TV, Gorgofil, Fan Polsat Fan HD, ZNX, Pyl, edu 14 k e, NELK TV, Ida Plotagon, Serek, Gaming V2 i 010 Tokidosy. ABARTSTAR24TV Todekl, który daje copyright za nic. Słyszałaś, on wyzywa nas od Kidosów. Co to za baba? To ja Ida. A kim w ogóle jesteś? Tiktokerką, która nagrywa filmiki z Plotagona i wrzuca do Tiktoka. Paweł, wiesz, że TVP rozrywka nagrywał, jak się kąpał. No tak, widziałem. Wiesz, że link Y te się podszywa pod niego. No Lisiu pisał na live. Cesk, wytajcie z tej strony Kevin Sobcak, i witamy na Kevin News. Dzisiaj ściągam od Krzyska TV tekst na serial Psygody Kevina i Pietreka. Bo chcę zrobić taki serial na Vajen. Robimy napad na jego dom. Okej. Okay. Gdzie pokój Kevina Sobczaka? 24 pod filmami Sobczaka? Zostaw mnie. Zostaw POLSKL 24, bo zabieram Krzyskowi TV popularność. Przestań się czepiać jak nie zaprzestaniesz ściągać tekstu, to napiszę na Gmailu do YouTube, aby ci usunęli odcinki. Dobra, już przestanę ściągać, no, żeby było ostatni raz. Jyscim palig Kul na jakiś lusek psy sedu. Nagrywam na YouTube, bo ja muze nagliłak. El bo YouTube gist 13 plus 16 007 na 008. Mamie Kevina Subgdzie jak tariszy youtubera karziska TV tekst z serial pirziga delizie i karziska. Żyć confident dla nas bo jest zygzik zwolnił się z To gdzie jest ten Kevin Sobczak? U siebie w Pakachu. Tu miał być twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media Bez Krzyska TV. Przepraszamy naszych widzów oraz partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list od falty na www.kevinsopczak.prv.pl. Co? Podzielim 10. Ares czuży si Kevin i Nie. Karol Uises Z Magda Dżan zbanywał odcink Kevina i Pity. Kevina i Petryka odcink zbanowali zbanowali mu na dadziejtyk kanał. No widziałem. O mój Boże zbanowali Kevinowi kanał ha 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 ha. Okej niedługo koniec portalu nk.pl Stop mała przerwa. Tak w ogóle planujemy odcinek świąteczny i sylwestrowy niedługo już w Krzysiek TV i w TV Lisiu. Chłop teraz ma za swoje zgłosiłem mu film ponieważ ściągał od Krzyśka TV tekst. Dobre utra. Co? Pan mówisz po rusku, a raz po polsku. No tak autruskie winu z sabgzakzbanowali kanał. No wiem. Dzień dobry. I pani tam pracuje. Jasne. Są lody ekipy. Jasne. Lisiu nie lubi lodów ekipy, kupię mu loda zap. Okej, okay. to będzie 4 zł i 50 groszy. Witamy wiadomości. Magda Jan zgłosił kanał Kevinowi Sobczakowi z powodu, że ściągał tekst od serialu Przygody Lisia i Krzyśka. Poprowadzimy wywiad z Krzyśkiem TV i z Lisiem HD. Co sądzisz o Kevinie Sobczaku? Sądzę o nim tak, że on mi bez mojej wiedzy ściągał mój tekst z serialu i zabiera mi popularność. On jest kopiarzem, ponieważ napisał pod postem fana Polsat Fan HD, że platforma Maciek TV Plus wróci, że TVN Fabuła zakończył nadawanie, że Krzysiek TV zakończył nadawanie, ale i tak ma nieskończoną koncesję i że w dniu 28 czerwca 2021 roku kanały grupy Krzysiek wrócą do emisji, ale zawiesiło, ponieważ DJ Miki z YT schakował konto Dwerzeksa. Rozumiemy. Spammer TVP rozrywka nagrał filmik jak się kąpał w basenie i zatytułował jako mini mini plus rozpoczęcie programu. Co? Ja niczego nie złobiłem. Dlaczego to zrobiłeś? Idź stąd. Od dzisiaj jesteś uziemiony na 92992848477373838827274748837373837333337378383778872727373738 lat. Eee eee eee. Jak mogłeś to zrobić? Usunę ci kanał. Tata weź nie przeszkacaj. Usunę kanał synowi bo nagrał jakieś TVNH na ratunek 112 i TVNH. Nareszcie odbanowali mi kanał. Zbanujmy kanał Magdzie Jan. Uff. YouTube.com Nie zbanowali mi. Kevinowi odbanowali.